Gdzie ty? O, chyba tam!
<laughs> Poleciałem.
<laughs> Co jest?
Bo ja, bo ja swoje zdetonowałem.
Ja, ja swoje też puściłem, ja puściłem czarną dziurę.
No i co ty robisz?
Witam YouTube. Dzisiaj zagraliśmy w Bulked Up, inaczej Napakowani. Znalazłem tę grę całkowicie przypadkowo, ale mieliśmy to na zabawy. Mam nadzieję, że się spodoba. Zapraszam do oglądania.
Cześć. Nic. No.
No.
No, coś ty nie mógł.
Co to w ogóle jest?
Nie wiem, weszłem sobie tak o.
Aha, przyszedłbyś tu do mnie, bo cię muszę uderzyć tym rzutkiem, tym no.
Nie.
No. No co za śmieszne.
Nie pozwolę ci. Co?
Demoluję ci dom, chłopie.
To nie jest mój dom. No, ty. Jak podskoczył.
I co, ile masz granatów?
Ja mam dwadzieścia sześć na pięćdziesiąt.
Aha. No i ty mnie pierwszy trafiasz, no tak.
No. Wow. No.
No i ta.
<laughs> Co on robi?
Ja. <laughs>
Będziemy się rzucać ciałami?
No.
Wow.
Ja go wezmę, wiesz?
Uuu.
A co dają te statuetki?
Wow. Nie wiem, co dają. Wow.
No i nawet nie trafiasz.
Nie, ja pierwszy raz trafiłem. O, statuetka.
No pierwszy raz.
cztery na dwanaście centymetrów.
Mhm.
Tego?
Dawaj go, no nie no, zabrał mi go. Dawaj ludzie mego.
Nie, oddawaj go. No, <laughs> zamordowałem go.
Nie. Ała, aha.
<laughs> No nie, ludek, ludek.
Ciebie to nie trafiło ten ludek, człowiek.
Nie.
I teraz <laughs> mnie też cię nie trafiło, no.
No please, weź mi to.
Masz.
O nie, o mam to w ręce. Nie, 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 nie. O.
Gdzie ty poleciałeś?
Ej, zostaw to. E, czekaj, zostaw to.
Ej, yo. Ty to zostaw.
No nie. No co jest, kurwa, no. Co jest?
Tylko gdzieś jak miał ten no.
Ługo.
Gdzie ty to wyrzuciłeś?
Nie wiem, wiesz jak to mocno lata?
No, wiem właśnie.
Co jest? Meteoryt tu spadł.
No.
Mogę tu wziąć? Czy coś mogę z tym zrobić? Nie można.
O, o!
Otwiera się.
Jak się bije, o! <gasps> Widzę, że już zmienili sk-
No. I tu jest jajko.
To mam, mam pytanie, co się... Yy, czy widzisz to, jak ja jadę?
Co ty robisz?
Patrz, czekaj.
No. <laughs> Ej, co jest? Co ty robisz? To jest jakieś inne auto.
Patrz. <laughs>
Jak? No. To, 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 <laughs> no nie. Co ty robisz?
No to nie powiesz, nie?
A co jak turlasz?
No nie. Granatem mnie chciałeś wysadzić, ty.
Tak.
No aha.
<laughs>
Ile ty tego jeszcze masz, no?
O, jeszcze szesnaście. Uuu. Dwa granaty przyjmę. Gdzie ty jesteś? Ło!
Daj!
To wybuchnie, to wybuchnie!
Dobra.
O, cześć. O, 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 o.
No cześć.
Czarna dziura. <laughs>
No ja też mam czarną dziurę.
No czemu ja nie mogę wstać? Mnie kopie. <laughs> No co jest, no. To jest akurat niefajne. Nie, nie machaj tak.
A, a nie Jarka.
No Jarka, patrz, tu jest Jarek, nie czekaj.
Tu to twój domek, czekaj.
Ej.
No, patrzę. A.
Aha.
<laughs> Ała.
O nie, bo to mnie <laughs> Myślałem, że to będzie większy wybuch. <laughs>
<laughs> Nie.
Tak chłopie.
Nie ma. O, czekaj.
Nie mogę ci auta zabrać.
O, ja bym się odsunął od niego. <laughs> No właśnie.
Nie. <chuckles>
Wow! <laughs> Potrąciłem N P C-ta. Ups, przepraszam.
Ja się chowam w domku, chłopie.
A, chowasz się w domu. Chowasz się w domku. No bo ja nie ruszę się, muszę cię znaleźć.
No dobra.
Gdzie ty? O, chyba tam!
<laughs> Poleciałem.
<laughs> Co jest?
Bo ja s-, bo ja swoje zdetonowałem.
Ja, ja swoje też puściłem, ja puściłem czarną dziurę.
No i co ty robisz? No dawaj, no chodź, chodź, chodź. Chodź, dawaj, jeszcze raz, no, dawaj, dawaj.
<laughs> Dobra. Wo, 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 gdzie?
No nie no.
Co? Nie, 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 nie.
Weź tu N P C się, ty. No. Z serą go nie mogę kliknąć.
Ej. <laughs> Drzewo na ciebie. Ups. <laughs>
<chuckles>
Dostałem pecetem. Palę się! Co, co ja tu robię? O, drzewo będzie. O, bled.
Co za debil, nie?
O, poleciał.
<chuckles> No nie no, pozbierał wszystko, no.
Sticky bomb, granat. <laughs> Rzuciłem granat pod stopę.
No, bo ja mam te kopnięcie zasrane pod siódemką, nie?
<laughs> Pod którym?
Pod siódemką.
I... O! <laughs>
Nie.
Co ty? Bo znowu wybuchniemy! No i poleciałem przez dom, no super. <laughs>
<chuckles>
Co? Co? Jak ty taki szybki jesteś, no?
No bo przeskoczyłem, wiesz? A.
No, co ty już u mnie na aucie robisz, co? No i się palę znowu.
No, a ja się tepnąłem gdzieś.
<laughs> Jestem na respawnie, nie?
Plus dwadzieścia pięć granatów.
Meteoryt kolejny.
Aha, ok.
O,
Ej, no przecież kopnąłem cię.
No, geniusz. O, no. Ty, chodź tu.
No ja go właśnie skopałem na śmierci.
Gdzieś ty poszedł? Gdzie ty poszedłeś?
Nie wiem, ale rozwaliłem królika Buksa.
O, cywil! Wiem co... Przesyłka? Oj, co jest? Że mnie to nawet nie było! Że to nawet nie było, co?
Jestem.
Ja też.
Chodź tu. Obroniłem się N P C. <chuckles>
O, prawie do dziury wpadłem! Co jest?
pięćdziesiąt klejnotów, nie?
No co za pedał.
Co?
Wybuchłem.
Aha.
Jupi! Mogę ławkę wziąć? Mogę! No ja wybucham po prostu.
No chyba pierdzi, że nie wybuchasz.
O, o, o! O! No. <laughs>
Aha, na leżąco możesz to wybuchać. No pewnie.
Ja mogę. <laughs> Co jest? Mm. <laughs>
Co za...
Mm. O, o, dawaj, dawaj, dawaj. O, super.
<chuckles> Nie mogę, nie. No i tobie to nic nie zadaje obrażeń, nie? <chuckles>
O! O, patrzę film. Co możesz mi? No na pewno, ty nie trafisz. Wow! Mm.
No idź ode mnie.
Mm. Mm.
Allahu Akbar!
No dobra, nie? Szybko bierz to do ręki, szybko bierz to. No nie, nie zdążyłem.
<laughs> No nie mogę.
Chciałem wziąć jeszcze w ciebie rzucić. Detonuję!
O,
Już!
o, cześć.
No i co?
Nie przeszkadzam już. Tylko zbieram tych przechodniów.
O!
<laughs>
No i ty zniknąłeś nagle. Dobra, nie gram już.
No czemu? Nie chodź.
Nie chce mi się.
Masz coś lepszego?
Pójdę sobie grać bez Mezozoik.
No nie, no nie.
Mm.
Ja tu wybucham.
Dobra. Pa, pa.
No nie, no nie.
Pa, pa.
To zagrasz.